Drugim moim wyjątkowym gościem w dzisiejszym programie jest Zuzia Psujek, uczennica drugiej klasy pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łasku. Witam Cię, Zuziu, serdecznie.
Dzień dobry.
Przede wszystkim cieszę się bardzo, że przyjęłaś zaproszenie do udziału w programie. No i właśnie, pierwsze pytanie takie półprywatne. Proszę mi powiedzieć, dla Ciebie czym jest zdalne nauczanie jako uczennicy drugiej klasy? Lepiej być w domu i brać udział w zdalnych lekcjach, czy jednak czegoś brakuje?
Początkowo na pewno było to taka nowość. Większość z moich znajomych traktowała to jak takie wakacje. Lecz teraz jednak wydaje mi się, że większość z nas chciałaby wrócić do normalnego nauczania i to nauczanie zdalne na pewno przynosi nam wiele umiejętności, na pewno stajemy się bardziej samowystarczalni, musimy się samemu zmotywować. No jednak też przynosi to jakieś trudności, prawda?
Zuzio, ja wiem, że te czasy są trudne dla nas wszystkich, ale patrząc na Ciebie, jesteś uśmiechnięta. Myślę, że nie jest tak źle. Jakiś kontakt mniej więcej, czy to przez telefon, czy inny z rówieśnikami masz, ale powiedz mi, czy był taki na co dzień kontakt na przerwach z rówieśnikami?
Teraz już nauczyliśmy się żyć tak na odległość, kontaktujemy się między sobą, próbujemy jednak utrzymywać te kontakty. No jednak nie wygląda tak samo jak na korytarzach w szkole, kiedy możemy iść z każdym problemem, porozmawiać, pośmiać się. No i na pewno chcielibyśmy wrócić już do tych normalnych czasów i spotkać się razem na korytarzu w szkole.
Czy nie przeszkadza Ci w tym zdalnym nauczaniu brak kontaktu takiego bezpośredniego z nauczycielem, czy to, nie wiem, języka polskiego, matematyki, fizyki, czy chemii?
Moim zdaniem nauka zdalna jest wyzwaniem jak i dla uczniów, jak i dla nauczycieli i na pewno kontakt twarzą w twarz z nauczycielem jest lepszy, gdyż może po prostu podejść, zobaczyć, co ma się w zeszycie, wytłumaczyć, a na nauczaniu zdalnym tak naprawdę jest to uciążliwe, bo jednak wszystko jest w tych komputerach i nie ma tak naprawdę na to czasu ani możliwości.
A jeszcze na zakończenie, tak żartobliwie powiem, miałeś jakieś plany związane z feriami?
No tak naprawdę nie ma co wyskakiwać w tą przyszłość, gdyż po prostu wszyscy mają razem ferie i to będzie dosyć ciężkie do zorganizowania.
A jeździsz na nartach?
Jeżdżę.
No to tego Ci życzę. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja się na tyle poprawi, że jeszcze niektóre decyzje związane z feriami i z tym, że będą dla wszystkich w tym samym czasie, że nie będzie można wyjechać. Sporo jeszcze czasu przed nami. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa gościem była Zuzia Psujek, uczennica drugiej klasy pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łasku. Dla Ciebie zdalne nauczanie jest lepszym rozwiązaniem, czy jednak wolałbyś się na co dzień spotykać z rówieśnikami?
Wszystko nie jest czarno-białe, wszystko jest szare. Zawsze można wyciągnąć pozytywy oraz negatywy obecnej sytuacji. Oczywiście są liczne pozytywy, takie jak na przykład to, że lekcje trwają 35 minut, a nie 45, są one skrócone. Zaczynają się w naszym rodzinnym domu, co na pewno zwiększa nasz komfort. Zaczynają się o godzinie 7:50 przez internet, co oznacza, że nie musimy marnować czasu na dojazd do szkoły. Ten czas możemy poświęcić na przykład na lepsze wyspanie się, na lepsze przygotowanie się do zajęć oraz na nasze hobby, bo oczywiście komunikacja też kosztuje dużo czasu i tak na przykład jak w roku szkolnym dojazd ze szkoły do domu zajmował mi pół godziny, teraz to pół godziny mogę przeznaczyć na na przykład odrobienie lekcji albo poświęcić na spędzenie czasu z rodziną. Czasami na te poranne lekcje ciężko jest się zebrać z łóżka, ciężko jest wstać, często ciężko jest się skupić. Oczywiście moim zdaniem lepszy jest czasami ten kontakt taki w rzeczywistości z nauczycielami, gdzie możemy się czegoś dopytać szczegółowo, nauczyciel może nam wytłumaczyć. No tej interakcji moim zdaniem mi brakuje. Oczywiście też dużym minusem jest to, że nie mamy kontaktu z naszymi rówieśnikami, a to moim zdaniem jest nam potrzebne bardzo. Brak możliwości kontaktu z rówieśnikami, ciągłe przebywanie w domu na pewno nie wpływa korzystnie na nasze samopoczucie. Więc, ale trzeba się skupić na tych pozytywnych stronach.
Adamie, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Kolejnym i ostatnim gościem w dniu dzisiejszym w programie jest dyrektor Liceum Ogólnokształcącego w Łasku. Pani Ewuniu, dziękuję bardzo, że zechciała Pani przyjąć zaproszenie do tego programu.
Ja też dziękuję za zaproszenie i witam.
Jestem już po rozmowach z uczniami Państwa szkoły i nie tylko. No i mówili o plusach i minusach zdalnego nauczania. Tych plusów jest trochę i byłem zdziwiony tym, że te plusy są, ale też jest sporo minusów.
No, spodziewałam się akurat takich odpowiedzi uczniowskich. Ja osobiście uważam, że zdalne nauczanie to jest jedno z najgorszych rozwiązań, jakie mogą być. Z tego tytułu, który tutaj już został wspomniany, ponieważ kontakt taki face to face jest najważniejszy. Ja mówię, my jesteśmy istotami stadnymi i my musimy ze sobą przebywać, dlatego nam też jako nauczycielom bardzo brakuje takiego bezpośredniego kontaktu, kiedy można podejść do ucznia, kiedy nawiązać odpowiednią interakcję można i tyle czasu poświęcić każdemu tak naprawdę, na ile on zasługuje. W tym zdalnym nauczaniu bywa różnie, tak naprawdę, aczkolwiek my już się trochę tego zdalnego nauczania nauczyliśmy, ponieważ jest jakby to taka druga fala tego nauczania. Za pierwszym razem jakby raczkowaliśmy w tym zdalnym nauczaniu. Teraz jest o tyle lepiej, że Wszystkie dzieci pracują na jednej platformie, na Teamsach. To, że jesteśmy ciągle zaskakiwani nowymi informacjami, nowymi obostrzeniami, nowymi rozwiązaniami, to jest to niezwykle trudne. I do końca nie wiemy, jakie rzeczy trzeba z tej podstawy programowej wyrzucić, z czego zrezygnować, żeby te dzieci pod kątem matury przygotować. Ciągle padają takie pytania, czy będzie matura ustna, czy tej matury ustnej nie będzie. Także tych niewiadomych jest bardzo dużo.
Czyli tych pytań, Pani Ewo, jest dużo więcej bez odpowiedzi. Ta sytuacja tych, o których Pani przed chwileczką powiedziała, jest bardzo trudna rzeczywiście, bo to 3 lata non-stop coś się złego dookoła matur dzieje. Ale te matury tak czy inaczej być muszą.
Czy przeprowadzone będą?
Szanowni Państwo, rozmawiajcie ze swoimi dziećmi. Słuchajcie ich problemów, bo tych problemów nie tylko z nauczaniem zdalnym jest niestety coraz więcej. No, efekty są takie, jakie są, że różnych bardzo przykrych często zdarzeń wśród nastolatków jest w Polsce coraz więcej. Życzę Państwu zdrowia, jak najmniej problemów związanych z pandemią. No i tego, żeby jak najszybciej te stare, dobre czasy wróciły.
No właśnie.
Pani Ewa była moim ostatnim gościem, w związku z tym bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych programów Nasze Sprawy.